Cześć, z tej strony Graba. Chciałbym wam dzisiaj pokazać gameplay z gry Knight Arthur's Gold. Nie wiem właściwie, jak wam opisać tę grę. Najlepiej chyba będzie, jak po prostu sami zobaczycie, jak to wygląda. Znajdźmy jakiś serwer. No dobra, może być tutaj. Wow. Zobaczcie, gra wygląda jak Terraria troszeczkę. E, mamy tutaj... O, możemy strzelać. O, nie ma kamienia, <laughs> dobra. E, teraz tak. E, jakby wam to opisać? Tutaj chodzi o to, aby zdobyć flagę przeciwnika e, albo zniszczyć jego bazę, bo to zależy od trybu, tak? Troszeczkę mi idzie to strzelanie. I zobaczmy, tutaj występują... Oj, zaraz dostaniemy. Występują trzy klasy postaci. O, ale uciekliśmy. Występują trzy klasy postaci. To jest łucznik, którym właśnie gram. To jest wojownik, który akurat chce mnie zaatakować. Uciekam od niego. No i tutaj ten jegomość, co biega koło mnie, budowniczy. Wszyscy mają inną rolę. No, no łucznik to wiadomo, strzela z dystansu. Ale zaraz tu zginiemy, bo to są sami wrogowie. Łucznik strzela z dystansu. Wojownik, no to jest... Ojejku, to jest melee D P S. Oj, oj, oj. No to chyba po nas. Dokładnie. Wojownik to jest taki melee D P S. No i yy, builder, który buduje tutaj te wszystkie jednostki. Możemy zmieniać sobie te klasy. Teraz zagramy może wojownikiem. Zazwyczaj na początku każdej mapy jest tak, że yy, ojejku, że musimy pozbierać surowce. To znaczy zazwyczaj to budowniczowie muszą zbierać. Chociaż łucznik na przykład też musi, bo on dzięki temu yy, ojejku, ojejku, on dzięki temu może budować jednostki, tak? Yy, Boże, mówię jednostki. Chodzi mi o to, że może budować budynki. Zobaczmy, jaki pościg. No i zadźgał mnie. Nie umiem w to grać za dobrze, więc yy, nie miejcie mi tego za złe, że będę lamił. No i co to jeszcze? Jak mówiłem, gra wygląda jak, jak Terraria. Oj. Widziałem troszkę niefortunnie. Jest to ciekawy pomysł, nie powiem. Gra się całkiem przyjemnie.
O, jakoś, jakoś mamy ścinę. No i tutaj widzicie, trzeba troszeczkę kopać, yy, trzeba troszeczkę sprytu jakoś tutaj próbować to wszystko obchodzić. No, zostaliśmy zaszlachtowani. No nic. Nie poddajemy się. Trzeba było tą bazę przeciwnika zdobyć. Ale łatwiej powiedzieć, trudniej wykonać. Zejdźmy tam może na dół. Tutaj dużo się działo. Możemy jeszcze sobie przybliżyć widok, ale raczej ten dalszy jest już niekorzystny. Oj, za mocno ta bomba poleciała, poza tym już wszyscy tam zginęli. Ależ to zrobiliśmy fenomenalnie. <laughs> To się wysadził sam, dobrze. Ojej. O, musimy uciekać, bo tu będzie niedobrze zaraz, mamy mało życia. O, ale słuchajcie, jak mi teraz idzie. O, ale to będzie fenomenalna bomba. O nie, no spadła. Szkoda, że spadła. Chodź tu, robotniczku, chodź tu. No co jest, dlaczego nie mogę mu nic zrobić? Hmm, się wyśmiewał z nas. Wstawił emotkę, <laughs> ale w końcu sam zginął. Musimy uważać na ten dół. Dobra, spróbujemy to troszeczkę przyszturmować ich. Jako dzielny, samotny wojownik. Oj, oj, oj. No, nieźle. Ach, piękny wybuch, piękny, piękny.
Ależ tu się... Aj, dostaliśmy! Och, niedobrze, niedobrze, niedobrze. Ale w sumie fajnie teraz tym wojownikiem się gra. Troszeczkę nim tu gramy jeszcze. Jak widzicie, to jest gra no, typowo P V P. Fajnie, bo tutaj ten motyw budowania jest całkiem fajny, chociaż ym, trzeba uważać, bo bardzo łatwo można zniszczyć budowlę, którą ktoś budował. Gdzieś tam bombkę. Bum! Ach, pięknie! Trzeba uciekać, bo tam ktoś też rzucił bombę. Całkiem nieźle zresztą. Och, łucznik nas ściągnął, nieźle. Dobra, to może i my sobie zagramy łucznikiem. dwanaście strzał mamy, dobrze by było troszeczkę drewna tutaj podziabać. Musimy uważać, chociaż nie. Pięknie! Ależ to było. Legolas byłby ze mnie dumny. A dlaczego on zabudował to wyjście? No nie rozumiem tego troszeczkę. Teraz tu nie można przejść. No musimy dookoła iść. Ojejku, no bez sensu totalnie. Mam bombę, ale nie możemy ich użyć. No, troszeczkę to głupio zrobili. Hmm. Dobra, spróbujemy się przekopać dołem. Jak widzicie, tutaj jest dużo ścieżek, którymi możemy dotrzeć do celu. Hmm, zobaczymy. O, do niego muś poszedł. A, to jest nasz.
O, dobrze. Postawi nam drabinkę. No, super. Zrobić dookoła. Troszeczkę czasu straciliśmy. Ale to nic. Tylko żeby tutaj teraz w tą dziurę znów nie wpaść. No, ale wskoczyliśmy centralnie w samą bombę. A czy w bombę mówię ten. Ym, nie w bombę, tylko w, <laughs> w strzałę. Zrobimy sobie troszkę strzałek. No, no, no. Czemu się nie robią strzały? A może maksymalnie mamy piętnaście, może tylko tyle jest dostępne. Ojej. O, jak tak będziemy grać, to zaraz się skończy Dzień Dziecka. <laughs> I zginęliśmy. Nie wierzę, rzucił nas z katapulty i <laughs> zginęliśmy, ale to było niezłe. O, dostał ładnie. O, ten też. Pięknie zestrzeliliśmy. O, tu katapulta. Jakiś tu wstrętny koleś wyskakiwał. Ale mnie w locie zestrzelił. A tamten uciekł skurkowaniec, no. Dobra, zagramy jeszcze może... Hmm, zagramy w tym builderem, bo jeszcze nie graliśmy. Musimy tylko gdzieś pójść pokopać skałę. Bo nie mamy jej. O, tutaj te, te szare to jest właśnie skała. Wow, ale to atakują nas. Uciekać, uciekać, uciekać. No, to nie był dobry pomysł. Hmm, nie najlepszy. Jeszcze mam chwilkę, to spróbujemy jeszcze na szybko zagrać yy, Warriorem. Może jeszcze kogoś zaszlachtujemy. Dobra, jest. O, ale tam poleciało. Akurat do kolesia. Dobra, następny dostał jeszcze.
No i nieźle, chyba trzech pociachaliśmy w tym czasie. Całkiem korzystnie. Słuchajcie, gra jest dostępna yy, za darmo. Można tam oczywiście kupić konto premium, które da jakieś tam bonusy. Ja wam oczywiście linka wkleję w opisie filmiku, żebyście mogli sobie sami pobrać i zobaczyć, z czym to się je. O, do mnie dzwoni telefon, także akurat kończymy na tym. Cześć!